Niech pan powie, jak to się stało, że, że się pan zainteresował tą sprawą?
Yy, Wie pan, ja ogólnie stronę Nautilusa to śledzę od bardzo długiego czasu, bym powiedział jeszcze lata, kiedy był Nautilus z Radiem Z, to dosyć dawno było. Także no, interesuję się tematem, tak można powiedzieć, i na, na bieżąco śledzę.
Ale U F O pan nie widział nigdy, nie miał pan okazji.
E, nie, <laughs> nie, nie widziałem, nie, nie miałem takiej jakby możliwości.
To może pan będzie kiedyś w tym elitarnym klubie, czego panu życzę, bo to zawsze...
Aha.
Ja już nim jestem, bo ja już widziałem to.
Aha.
No ale to bardzo miło, miło. I widział pan tę historię, którą żeśmy przedstawili na stronach.
Mhm. Tak, tak.
Tak.
Ja ją śledziłem od początku. No, od razu wydawała mi się tak dosyć bardzo fascynująca, jak zobaczyłem kształt głównie tego obiektu, no bo no, ten kształt jest, no, szczerze mówiąc, bardzo nietypowy, jeżeli chodzi o obiekt U F O.
Tak.
I, i także...
Wie pan o tym, że gdyby to dziecko robiło, czy ktokolwiek, to, są, to jest taka rodzina na wsi, no,
Mhm.
to dla nich U F O to jest spodek latający. Wie pan o tym, że to...
Tak, tak, bo no, każdy U F O kojarzy ze spodkiem, z niczym innym.
Tak.
To tu nawet nie chodzi o jakiś tam film Gwiezdne Wojny, bo tam można też powiedzieć, że to jest U F O, nie? Ale to e, każdy kojarzy tak, U F O ze spodkiem i no, powiem panu, mnie zaskoczyła po prostu wielkość tego i to strasznie, bo jeżeli to, to by było powiedzmy w większej skali, no to śmiałbym twierdzić, że no tata jak zdolny mógłby coś takiego powiedzmy no stworzyć na upartego, ale no w tej skali, no powiem panu, że no to jest, dla mnie to jest powiedzmy no niemożliwe.
Tutaj może wyjaśnijmy dobrze, żeby, bo nie wszyscy wiedzą, pan się zajmuje po prostu robieniem modeli statków.
Mhm. Tak, tak. Modeli statków to na zamówienie robimy armatorów, stoczni. To jest od dłuższego już czasu, bo i mój ojciec w tym pracuje już kupę lat i jak gdyby mnie w to wciągnął, także to jest taka...
Czyli ma pan doświadczenie, ma pan doświadczenie. Ja panu powiem, powiem tak panu, że od razu poczułem do pana ogromną sympatię, dlatego że ja też się zaparałem takim modelarstwem, oczywiście amatorskim jak wszyscy, prawda, ale, ale była to naprawdę niesłychana przygoda i kiedy ja zobaczyłem to zdjęcie właśnie od tego, my żeśmy początkowo nie wiedzieli, że to jest tak mały model, nie, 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 że po prostu jak zdjęcie zobaczyłem, ale nawet jak zdjęcie zobaczyłem i nawet jakby to było większe, ja wiedziałem, że to jest nie do zrobienia.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Dlatego, że tam, zresztą pan widział te kryształki, które są na końcach, to jest jeszcze, powiedzmy, że gdzieś tam ktoś mi powiedział, że może w Japonii gdzieś jest taki producent identycznych kryształów, o identycznym, można tak założyć, prawda?
Znaczy, wie pan co, ja, ja się dokładnie przyjrzałem tym kryształkom, no bo zanim zrobiłem ten model, to tak naprawdę no, wszystkie te materiały przejrzałem, która, która jest, które są dostępne.
Tak. Tak.
I powiem panu, że to tak nie są do końca kryształy, bo te powierzchnie, one nie są y, płaskie zupełnie.
Ja się zgadzam. Ja się z tym zgadzam.
Dla mnie te powierzchnie są trochę sklęsłe i, i tak naprawdę, no tak?
Zgadza się, brawo! Trafił pan w dziesiątkę, oczywiście, że tak. No widzi pan, pan ma to oko, które <laughs> od razu wychwyciło ten szczegół, tak.
Ja, aha, ja, tak, ja, ja, ja mam właśnie to oko modelarskie i no dużo robimy też ze zdjęć takich rzeczy, także ja te rzeczy wychwytuję, powiedzmy, te co nie wychwyci taki, bym powiedział, normalny człowiek.
One są wklęsłe, oczywiście, że tak. Tak.
Także dla mnie te kształty są no wręcz też niesamowite.
Tak.
Jeżeli ktoś miałby coś takiego zrobić, to na co sobie zadawać tyle trudu, jeszcze robić kształty wklęsłe, które są jeszcze trudniejsze do zrobienia, powiedzmy.
Tak. Nie, no. To jest, wie pan, ja jeszcze tutaj zawsze sobie przywołuję z pamięci tą rodzinę, ponieważ ja byłem w tej rodzinie, w tej rodzinie w domu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak ja słyszę, że dzieciak, którego poznałem, z którym rozmawiałem, który pokazał mi, czym się bawi, co robi,
Mhm.
jak ja słyszę, że on miał robić model, który miałby mieć wklęsłe powierzchnie mikrokryształów, tak? I, i nie, no to ja, wie pan, <laughs> ja, ja to nie wiem, czy się śmiać, czy, czy płakać, bo to jest absurdalne zupełnie.
Mhm.
Natomiast ja panu jeszcze zwracam uwagę na taką rzecz, bo tutaj my też żeśmy, znaczy ten pana model, który pan zrobił, no to jest super, tak?
Tak.
To widać tutaj rękę fachowca i, i w ogóle to są lata świetlne od tego, co my żeśmy robili.
Mhm.
Natomiast kilku moich kolegów, moich kolegów, życzliwych bardzo sprawie, yy, poprosiłem ich, żeby zrobili modele z plasteliny i z jakichś takich właśnie, a to diamencików, a to kryształków, bo tam są takie, wie pan, można coś...
Mhm. Mhm.
I yy, wszyscy się absolutnie rozjechali <laughs> na tym, na tym, na tym zadaniu.
Mhm.
I tam mieli taki ogromny problem, żeby te kryształki zamieścić w miarę, wie pan, żeby te, ta, ta plastelina nie nachodziła na te kryształki. Tak wie pan, o co chodzi, tak?
Tak, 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 żeby ona nie, nie rozpłaszczyła się, oczywiście.
Żeby ona się nie rozpłaszczyła, tak.
Przy tej, przy tej wielkości jeszcze, o to chodzi, tak.
Tak. I tu jeszcze, ja panu powiem tak, żeśmy też przed rozmową z panem, ponieważ też yy, koledzy tutaj pilotowali tę rozmowę, więc kolega mi przypomniał, żeby do pana zadzwonić, ale też my robiliśmy takie eksperymenty z małym modelem, paskudnym, kompletnie nieudacznym, ale jak, jak do szyby się przylepiało, to on się trochę rozpłaszczał, no bo wiadomo, tak?
Aha. Mhm. Aha.
To nie jest tak, wie pan, to nie jest tak przylepić do szyby.
<laughs> Nie.
Model na szybę, model na szybę, tak?
Tak, ale ten model, jeżeli ja go obserwuję, bo powiem panu, ja sobie włączyłem komputer, żeby mieć go przed oczami, jeszcze parę słów powiedzieć na ten temat.
Tak, tak.
On nie jest przyklejony do szyby, bo jeżeli by był przyklejony, to te diamenciki, że tak powiem, też by były lekko rozpłaszczone, a tak naprawdę jest niby ten środek rozpłaszczony, ale to też, też nie jest do końca to te rozpłaszczenie, także to nie jest przyklejone do szyby, to na sto procent.
Zgadza się. To nie jest przyklejone do szyby, zgadza się, zgadza się.
Tak, tak, tak.
Wie pan, tam jest jeszcze taki moment, ponieważ my żeśmy przekazali ten, te filmy, bo ja panu powiem, my żeśmy się skoncentrowali na zdjęciu, ponieważ na zdjęciu ten cały obiekt jest jak żyleta, tak?
Mhm. Mhm.
Wszystko widać tutaj tak.
Tak, tak, jest bardzo, bardzo wyraźne.
I on jest super.
Mhm.
Ludzie filmy bagatelizują, a bo to takie tam zabaweczka, a to jest, to jest ten sam, to jest ten sam obiekt.
Mhm. Mhm.
I na tych filmach, ja te filmy przekazałem do, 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 do człowieka, który robi efekty specjalne w Polsce.
Aha.
On się sam do nas zgłosił. To nie jest tak, że my żeśmy szukali, tutaj od razu panu mówię, on się sam zgłosił.
Aha. Aha, ale komputerowo robi, czy, czy, czy...
Niesłychanie. Tak, tak, tak. On robi, robi na bardzo szybkich komputerach, tak, efekty specjalne i on analizuje w tej chwili cały ten zapis na, na, na prawdziwy...
Komputerowo, aha. Mhm.
Ja, my mam, ja, ja mam bardzo szybkie komputery tutaj, potężne, no ale podejrzewam, że, że on ma tam odpowiednie razy większe, prawda, niż ja.
Mhm.
Ma dobre programy. I tam jest taki moment na filmie, kiedy dziecko uderza aparatem w szybę.
Mhm, mhm.
Słychać stuk. Nie, nie wiem, czy pan, bo yy, ta, tam słychać stuk.
Tak, tylko jest taki, tylko nie wiem, czy to aparatem uderza, czy to coś innego uderza.
Nie jesteśmy pewni, ale powiedzmy, że za, za, załóżmy, że uderza aparatem.
Aha. Mhm.
I ten moment jest niesłychanie ciekawy, dlatego że w tym momencie odległość aparatu od szyby wynosi zero. No bo uderza, tak?
Aha.
I tylko panu teraz tylko tyle powiem, bo czekamy na ekspertyzy, więc, więc jakby to, to będzie, te filmy moim zdaniem tam będzie naprawdę wielka historia z tymi filmami i, i zdjęcia w tej chwili w zasadzie ja ten etap zdjęć uważam za zakończony, bo żeśmy, my już wiemy, że to się nie da zrobić, tak?
No tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Wiemy, co ludziom wychodzi. Wiemy, gdzie kupują te diamenciki, koraliki, tam jakieś, tak.
Tak, tak.
jak to wsadzają w tą plastelinę. Wiemy, jakie koślawe te rzeczy wychodzą im okropne, tak?
Tak, ale to nawet, panie Robercie, zrobić te diamenciki, wsadzić, ale tu są takie detale, jak, jak gdyby jakieś tutaj coś się świeciło na tym jednym diamenciku, jakby były jakieś promienie, okienka, nie wiem, co to takiego jest, to się świeci swoim światłem.
Wiem, o czym pan mówi, tak.
Te, te kółko czerwone się świeci swoim światłem i te niebieskie y, też się świeci swoim światłem.
Tak, zgadza się.
To są, no nie wiem, jakiś, na upartego ktoś by powiedział farba jakaś fluorescencyjna, cokolwiek pomalowane, ale no, no powiem panu, że ja tą końcówkę, ten diamencik starałem się pomalować, to igłą malowałem i to widział pan, to nie, nie wyszło tak, jak powinno wyjść. I nie wyjdzie.
To nie wyszło tak, jak powinno wyjść, zgadza się.
Tak, nie wyjdzie.
Pan nam przesłał ten cały model, prawda?
Mhm.
Ja za chwilę pojadę, pojadę tutaj na pocztę, żeby go odebrać, bo on już pewnie jest u nas na poczcie, także pięknie w ogóle panu dziękuję, naprawdę.
Tak, tak, on będzie pomalowany. Mhm.
Model się bardzo pan pomógł, bardzo, nie w ogóle, że pan się zgłosił, wie pan, to no tutaj żeśmy się wszyscy ucieszyli, bo Bo no bardzo, bardzo, bardzo taka osoba jak pan w tej sprawie no, jest kluczowa.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
To jest kluczowa, ponieważ pan ma oko do szczegółu, a proszę pamiętać, że ludzie, którzy się zainteresowali tą sprawą, którzy demaskują tę sprawę jako przylepiony model z plasteliny lub modeliny, tutaj zawsze pan to słyszy, że jest to plastelina lub modelina, zawsze pan słyszy, że dzieciak przykleił koraliki i dzieciak przykleił, o, tak, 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 to jest tak bardzo prosto, i dzieciak po prostu poszedł do tego i przykleił do, do szyby.
Mhm. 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 Tak.
Ci ludzie oczywiście nie mają zielonego pojęcia o tym, jakie tam są szczegóły.
Mhm.
Ja zwracam panu uwagę, to kółeczko pod spodem, prawda?
Tak, tak, właśnie szczegóły. Mhm, mhm.
Niech pan zobaczy, że na filmach, które są nakręcone praktycznie w tym samym momencie, co jest też w ogóle, nie wiem jak to się stało, ale y, mamy, mamy wiel, wiel, no, duże takie podejrzenia, że to jest praktycznie albo tuż po, albo, tu, albo w prawie w tym samym momencie są kręcone, to, co, co jest niemożliwe oczywiście, ale, ale tak, tak wygląda to.
Aha.
Tam z tego czerwonego to się zamienia w jakiś taki przycisk, który albo idzie do dołu, albo idzie do góry na filmie.
Tak, tak, ja, ja to zauważyłem, dlatego ten mój model wymyśliłem właśnie z taką górą. <laughs> Tak, tak. To wygląda, tak.
Zauważył pan, że to, to jest tak, jakby tam był taki guzik, który albo idzie do góry, albo idzie na dół.
Z, z góry, tak, tak, jest coś takiego rzeczywiście.
I on też się świeci. On się świeci tam bardzo wyraźnie, tak?
Tak, on się świeci z góry, tak, i z góry i od dołu, jak gdyby to się świeci, tak.
Tak. Dokładnie. Ale jeszcze jest jedna rzecz, na której ja poległem.
Mhm.
Zresztą y, mój kolega jeszcze gorzej poległ. Mam kolegę, który tutaj z fundacji, który naprawdę się zawziął, tak? To znaczy, wie pan, bo to trzeba, trzeba mieć w sobie takie zacięcie. No ja, ja, ja po prostu po godzinie dałem spokój i już wiedziałem, że, że, że pewnej, nie przeskoczę pewnego bariery.
Mhm.
Natomiast on się zawziął.
Mhm.
Północy siedział, żeby uzyskać taki efekt, jak pan patrzy na to zdjęcie i to kółeczko, tam z tego kółeczka odchodzą takie jakby y, smugi czerwonawe, prawda?
Mhm. Jest, tak, tak. Jakby, jakby takie było y, drugie kółko na zewnątrz, ja bym to powiedział, coś takiego, coś w tym stylu, tak.
Coś takiego. On to chciał wylepić plasteliną.
Mhm.
Tak?
Aha.
No, za, no po prostu za cholerę się tego nie dało wylepić. A powiem panu, że naprawdę się zawziął, tak? I te jego efekty, my pokażemy te efekty, bo tutaj tych zdjęć po prostu ludzie nam poprzysyłali, Jezus Maria, tych, tych obiektów, ale on po prostu, no, szkoda gadać, tak?
Aha. Aha.
Ja, oczywiście większość ludzi zabrania pokazywać zdjęcia. Dlaczego? No dlatego, że one są po prostu tak beznadziejne, tak?
No tak, ale czemu to akurat jest temat z plasteliny, bo jest kupę innych materiałów, że tak powiem, bardziej trwałych i można z tego zrobić coś niż, niż plastelina.
A dlaczego? A, no to już panu mówię.
<laughs> Aha.
Dlatego, że, już panu oczywiście mówię, dlatego, że my żeśmy zamieścili moją rozmowę z tym panem Mariuszem, prawda?
Mhm.
która jest, moim zdaniem, jest wstrząsająca, ponieważ ten facet tam, ta prawda z tej rozmowy dobije, tak?
Aha. Tak, ja słyszałem.
No tam nie ma o czym gadać, więc jakby ludzie, którzy chcą to zdemaskować za wszelką cenę, upatrują całą nadzieję w tym dziecku jego, tym dziesięcioletnim chłopcu, tak?
Mhm. Aha. Aha.
Ponieważ chłopiec, dziesięć lat, wie pan, to nie, podejrzewanie, że ma wyszukane materiały do plastyki, do jakichś tam, to raczej jest nikłe, więc, ale no plastelinę to pewnie ma, tak?
Aha. Tak.
Więc, więc się chwycili tej plasteliny i dawaj z tej plasteliny lepić, tak?
Aha. I plastelinę.
No i tak to, tak to, tak to się, stąd ta plastelina.
I dlatego plastelina. No to powiem ja panu, powiem panu ewentualnie tym ludziom, którzy się uparli na plastelinę, że no ja bym tego z plasteliny też nie zrobił.
Stąd ta plastelina.
<laughs> Bo powiem panu, jaka to jest technologia w tej chwili, którą akurat ja zrobiłem ten model.
Mhm.
To jest technologia trzy D, program typu AutoCAD do trzy D, gdzie jest najpierw to zaprojektowane dokładnie w trzy D, a później jest taka technologia jak stereolitografia, gdzie, gdzie to jest technologia no, najnowsza, bym powiedział cztery lata temu jeszcze to, to była kosmiczna, bo to jest wiązka lasera U V, jak gdyby utwardza żywicę taką światłoutwardzalną. Także to, to też nie wziąłem tego, powiedzmy, <laughs> ręcznie dłutkiem nie wydłubałem.
No i dlatego pan zaka- za, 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 zakosi, zakasował wszystkich tutaj uczestników konkursu, tak?
Tak, tak. Właśnie to, to jest to.
Bo jak mój kolega, który tam tę, tę noc spędził, jak zobaczył te pana zdjęcie, no to, to wie pan, to się załamał, tak? Mówi, że musiał tam, że tak powiem, zrobić sobie herbaty, żeby się uspokoić, bo mówi, no czegoś takiego to on by nie zrobił, tak?
Mhm.
A to dlatego, dlatego jak pan tutaj mówi, że pan zastosował po prostu właściwe narzędzia.
No tak. Tak, tak, to bo ręcznie no nie ma szans tego zrobić. Nawet dla mnie modelarza to tak nie, no wielkości zapałki, no to to jest, no chyba, że musiałbym przy tym spędzić, no wie pan, no z dwa tygodnie i no przez lupę patrząc i coś tam klejąc, no ale to wątpię, że, że to o to chodzi.
Nie ma szans, nie ma. No dobrze, a jak, a, a jak panu takie postawię zabawne pytanie, wie pan, czasami warto postawić zabawne pytania.
<laughs>
Ile pan daje szans, że dziesięciolatek, który, ja byłem w jego pokoju, no wie pan, żadnych zainteresowań plastycznych, czy tam, no klocki miał, no ale z tych klocków, wie pan, no klocki to ja też miałem, tak, no to takie, takie klocki Lego, no to wszyscy mają chyba klocki Lego, tak.
Aha.
No, w każdym razie, jakie pan daje szanse?
Aha.
Ile pan daje szans procent, że dzieciak zrobił model, korzystając z oprogramowania właściwego I jeszcze udało mu się uzyskać ten nieprawdopodobny efekt związany z tymi kryształkami, nie kryształkami.
Tak.
Pan zwrócił uwagę na coś, na co my żeśmy też zwrócili uwagę, ale to my żeśmy też długo żeśmy się gapili w te kryształki, żeśmy zobaczyli, że one właśnie mają ten, tę wklęsłość, tak jak pan to ładnie nazwał.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ile pan daje szans na to, że to dziecko to zrobiło?
No, jeżeli, wie pan, ja mam syna, który w tej chwili ma lat trzynaście.
Tak.
Też wiem, powiedzmy, coś tam potrafi przy komputerze robić, ale to tutaj ja bym nie podejrzewał dziecko, bardziej bym tatę podejrzewał o coś takiego, jeżeli ma, powiedzmy, takie zaplecze warsztatowe, jakie ja mam, to wtedy tak, ale dziecko to jest zero szans, to, to nawet nie ma o czym mówić, tak, no bo to trzeba mieć pojęcie techniczne na ten temat, jeszcze do tego, no, to no nie ma nawet o czym mówić.
Zero szans. Zero szans. Zero szans. Nie ma o czym mówić, tak jest.
Mhm.
Proszę pana, powiem tak, ja za chwilę, bo patrzę na zegarek, za chwilę wychodzę, żeby udać się na pocztę, bo mamy skrytkę na poczcie, gdzie pana model tam jest. <laughs> Także jadę go specjalnie odebrać.
Mhm.
Jeszcze raz panu pięknie dziękuję za, za wykonaną pracę. Ja mam nadzieję, że, że te, te, bo ja te rozmowy jakoś no, zamieszczam, nagrywam. Mam nadzieję, że ludzie sobie uświadomią, że tam nie ma po prostu żartu w tej historii.
Mhm. Mhm.
Bo widzi pan, to jest tak nieprawdopodobna historia, ona jest tak niesamowita z tym, ona jest wyjątkowa, to nie jest tam, że U F O, U F O widzieli, tam dwóch świadków widziało, ten narysował U F O, tamten zrobił zdjęcia, wie pan.
Tak, jest, jest wyjątkowo. Mhm. Mhm. Tak.
Tutaj my mamy tą poprzeczkę postawioną w kosmosie praktycznie, tak?
Tak, tak. To jest, to jest no, no dokładnie, nie, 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 nie do zrobienia, że tak powiem, przez, przez normalnych ludzi.
To jest kosmos i
Mhm.
nie, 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 to jest nie do zrobienia, więc dlatego ludzie są, którzy muszą to zanegować w najbardziej dziwaczny, pokręcony sposób.
Tak.
Ja panu powiem już na koniec, ponieważ chcę, chcę zaraz jechać na tą pocztę, ale powiem panu taką ciekawostkę, że wie pan, jaka jest teoria, którą ludzie zupełnie serio mówią, że tak, to prawda, ten dziecko, bo cały czas ten dzieciak, ten dzieciak jest po prostu tutaj y, tym czarnym charakterem historii.
Mhm. Mhm.
Absolutnie.
Aha.
To ojca, po tej mojej rozmowie z ojcem, oni ojca już nie, nie dotykają, bo czują, że facet jest prawdomówny, że jest uczciwy, ale syn, dziesięć lat, to jest czarny charakter, tak, który zrobił to wszystko.
To Aha. Mhm.
I niech pan sobie wyobrazi, że jest taka, takie, żeśmy dostali tutaj też materiał, że to jest, proszę pana, kora drzewa. On po prostu, tak, on po prostu był na polu.
O.
No wie pan, rośnie drzewo na polu, dziecko tam szarpnęło, kora się potrafi ułożyć w taki dość szczególny sposób.
<laughs> To bardzo szczególne.
O, o tak! I to jest kora.
<laughs> Dobra.
I, a, i to jest jeszcze powód, dlaczego ci wszyscy ludzie, którzy robią modele, nie są w stanie tego odtworzyć. Odpowiedź jest bardzo prosta, dlatego że dzieła natury trudno jest odtworzyć, wie pan, to tak?
Aha.
No więc widzi pan, że w jakim to kierunku jest wszystko, Ja mówię, ja bym na to nie wpadł, tak?
No jasne.
Pan pewnie też by na to nie wpadł, no ale, ale po prostu ludzie, ludzie na siłę to muszą zdemaskować.
Tak, no oczywiście, bo nie mają pomysłu na to. Zawsze można powiedzieć, że to jest nowy owad, którego nigdy żeśmy wcześniej nie widzieli.
A, no proszę pana, to teraz pan w ogóle poruszył bardzo ciekawą teorię owadzią.
Aha.
My tutaj mamy cały zestaw specjalistów od owadów, którzy nam twierdzą, że to są dwa owady kopulujące. Też jeden taki tutaj wysłał mi zupełnie serio taką jakieś ważki czy coś tam, jakieś, że, że kopulują. Wie pan, no ja mówię szczerze, ja mam nadzieję, że wszyscy słuchający naszej rozmowy uświadomią sobie, że tam się wydarzyła naprawdę rzecz wyjątkowa.
Mhm.
I powiem panu tak, dla mnie ta historia tutaj po, po, po tym, jak pan zrobił ten model, jak, jak się zgłosiła ta firma, która robi efekty specjalne, ona oczywiście ma fajną kontynuację w takim sensie, że będziemy mieli, prawda, kolejne tam niesłychanie ciekawe materiały pokazujące, że nie jest to model.
Mhm.
Ale wie pan, kiedy to tak naprawdę zajaśnieje jasnym blaskiem?
Mhm, mhm.
Kiedy będzie, tak, kiedy będzie moment, kiedy ten obiekt zostanie sfotografowany gdzieś na świecie, tak?
No tak słyszałem. Mhm. Tak. Gdzieś jeszcze, tak, tak.
Tak. I, i on wtedy, bo ja na przykład dobrze wiem, bo ja, ja ten oczywiście tą sprawę zasygnalizowałem wśród moich przyjaciół na świecie.
To będzie coś wyjątkowego. Mhm.
Przyjęcie było różne, w tym, no nie będę panu mówił, kto, kto jakby powiedział, że jest to oszustwo po pięciu sekundach, tak, ponieważ no, takiej historii na świecie nie ma, no to nie, nie może się wydarzyć w Polsce, prawda, to wiadomo.
Mhm. Mhm.
Ale też mam ludzi, którzy absolutnie są, są, są zafascynowani, każdy z tych materiałów, które ja mam, czekają na nich bardzo z niecierpliwością i kiedy się pojawi taka historia, że ktoś zrobi takie zdjęcie, film, wtedy sobie przypomną, że, że, że to było w Polsce i to będzie dopiero uwiarygodnienie tej historii takie stuprocentowe.
Mhm. Tak. Ja, ja myślę, że na pewno ta historia będzie miała ciąg dalszy, a y, też twierdzę, dlaczego będzie miała ciąg dalszy.
Tak.
Dla mnie y, czymś niezrozumiałym, a wręcz no, y, dziwnym jest y, ta ręka y, występująca właśnie u tego chłopca. On jest taki, taka klatka, gdzie dokładna jest ta ręka pokazana, to, to mnie bardzo też zdziwiło.
Tak.
Y, później ręka y, w fotopułapce, y, która, która przyszła do was, do Nautilusa.
Proszę pana,
I, i to ta <laughs> ręka jest taka też czymś niesamowitym dla mnie.
to jest coś niesamowitego. Ja, ja też czytałem, mój kolega, który, bo ja, ja nie ukrywam, nie czytam komentarzy z założenia, tak, ani poczty.
Tak. Mhm.
Mam po prostu komfort, poprosiłem moich przyjaciół o to, żeby robili taki, powiedzmy, wstępny przegląd tego, tak, więc oni mi tam robią taki przegląd, ja dostaję.
Mhm. Aha.
Ale też do, poprosiłem o to, żeby mi przysłali trochę komentarzy o tych, o tej ręce, jak to ludzie, jak to ludzie i z, z tą fotopułapką.
I oczywiście idą ludzie w kierunku pająka, że tam pająk coś tam, wie pan, no bo to jakby nie argument taki, że my mamy to, te fotopułapki tam w ilościach ogromnych, że mamy monitoring, że nigdy czegoś takiego nie było, że pająk wygląda inaczej, to w ogóle nie trafia, tak?
Mhm. Mhm.
Nie, nie, to zupełnie nie trafia.
Tak.
Natomiast ta historia z tą fotopułapką i z tą moją tutaj, z tym, co się zdarzyło w pokoju moim, ja tam zresztą opisywałem to na, na tym live streamie całym.
Mhm. Tak, tak.
Niech mi pan wierzy, to tego się nie da opisać, tak?
Mhm.
Bo ani słowa, ani nawet najbardziej barwny opis yy, narracyjny tego nie odtworzy, co ja wtedy po prostu...
No tak.
Yy, to była absolutnie nieprzypadkowa rzecz i, i absolutnie związana z tym i, i także z tą ręką tego dziecka, który on tam pokazuje przed tym.
Aha.
To tam nie ma, tam na tym filmie nie ma jednej rzeczy przypadkowej. Jednej rzeczy przypadkowej.
Tak.
Łącznie z tym, że tam się pojawia w pewnym momencie ekran telewizora. Nie wiem, czy pan tam zauważył,
Mhm. No to też jest, też jest bardzo też wyjątkowe i dziwne właśnie z tym, tym programem akurat. To jest dla mnie coś niesamowitego.
ale no, u nich nie ma możliwości, żeby to było odtwarzane. Nie ma takiej, tak?
Aha.
Nie, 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 nie ma takiej możliwości. Nie, yy, zresztą no, nie ma, nie ma w ogóle o czym gadać.
Mhm.
To ten, ewidentnie ten obiekt yy, w jakiś sposób wprowadził ten przekaz do tego telewizora. Wie pan, to są rzeczy, które się mówię.
Aha.
No, ja nawet jak to mówię, to sobie zdaję sprawę z tego, jak to, że to po prostu no, jest... To już nie jest granica absurdu, to jest jakaś, wie pan, granica fantazji, science fiction, tak?
Aha.
Ale
Tak, tak. Tam, tam bardzo według mnie dużo rzeczy, to nie tylko ten obiekt, nie to zdjęcie, ale tam dużo jest takich detali, które wpływają na to, że no, historia jest naprawdę niesamowita.
historia jest niesamowita. Ja, ja zresztą
Tak.
powiem panu szczerze, <clears throat> że jak ja, jak ja dostałem tę historię w postaci zdjęć pierwszych, bo tych zdjęć facet zrobił więcej, nie, nie jedno, tylko więcej jest tych zdjęć.
Mhm.
My żeśmy jedno pokazali, a zdjęć jest więcej. A robił, robił puste, znaczy, no, yy, robił po prostu podwórko, tak? Nic tam nie, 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 nie widział.
Tak, zdjęcia. Mhm.
Ale jak ja zobaczyłem ten obiekt, który pan zrobił, który za chwilę odbiorę z poczty, to ja wiedziałem, że z tego będzie większa historia. Nie wiem, nie, nie potrafię panu wyjaśnić dlaczego.
Aha.
Miałem, bo przecież tych zdjęć U F O ludzie do nas przysyłają no multum, tak? Takich, śmakich, owakich.
Aha.
Teraz też patrzę na pocztę, bo tutaj żeśmy uruchomili pocztę, znowu jakieś zdjęcia są. Dzisiaj przyszły, tak? Ale tamto zdjęcie było tak wyjątkowe, ten obiekt jest tak wyjątkowy i ta historia jest tak wyjątkowa, że zgadzam się z panem, tu będzie jakiś ciąg dalszy i I, i tyle.
Aha. Wyjątkowo. Mhm.
Musimy czekać, no bo to nic się więcej nie zrobi w tej sprawie.
Tak.
No.
Ja, ja z niecierpliwością czekam na ciąg dalszy i obserwuję stronę <laughs> praktycznie teraz codziennie.
No, dodam panu, że ja też, ja, ja też, że tak, ja stronę oczywiście obserwuję, no bo wiadomo, że tutaj wpływam na stronę, ale, ale też czekam na ciąg dalszy tej historii bardzo.
Aha. Aha.
I lecę teraz do Rendlesham, lecę za, za tydzień już będę w Wielkiej Brytanii.
A, aha.
Nie, nie, no, za, za dziesięć dni, bo wcześniej jestem w Europie, tam w kilku miejscach. No i też, ale też jestem ciekaw, czy tam po prostu, bo mam absolutne przekonanie, że to ma związek z Rendlesham. Nie ma takiej możliwości, że dwukrotnie jest powtórzona nazwa Rendlesham z tego telewizora i to jest przypadek, tak?
No tak. Aha.
No nie, nie ma takiej możliwości.
Mhm, mhm.
Ale to zobaczymy. No, niech mi pan wierzy, też czekam bardzo na wyjaśnienie tej historii. Zresztą ja rozmawiałem z tą rodziną z te, tego pana Mariusza i z panem Mariuszem i, i oni sami też czekają.
Aha.
Ja, ja powiedziałem jemu, mówię, wie pan, ja doprowadzę tę sprawę do końca, dowiemy się, o co z tym chodziło.
Tak. <laughs>
On mówi, panie Robercie, no mówi, wie pan co, że ja, to tyle już lat minęło, to cztery lata minęły, tak, od tego wydarzenia.
Mhm. Tak, to, to długi okres czasu, tak, rzeczywiście.
A on mówi, wie pan, że ja o tym nie mogę, nie, cały czas to do mnie wraca. Ja mówię, ja, panie Mariuszu, ja się wcale nie dziwię, że to do pana wraca, tak? Pytałem zresztą, czy ten dzieciak się tym interesuje.
Aha.
No, tak średnio. No wie pan, no, jak się ma czternaście lat, to tak raczej, powiedzmy, no wie pan, o co chodzi, tak?
Aha. Tak, tak. No, nie, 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 nie czasami się myśli o takich rzeczach.
Nie te klimaty, nie te klimaty, nie te klimaty.
Tak, nie te klimaty, zgadza się.
Może będzie, może będzie trochę starszy, to się nie interesuje się tym, ale no oczywiście tam jak mój ojciec coś mówi, no to słucha, tak?
Aha. Tak.
Ale tam, no powiedzmy, że zainteresowanie to jest takie raczej zero. Dobra, fajnie, bardzo się cieszę, że pan, z panem miałem przyjemność rozmawiać.
Aha.
Yy, ubieram się, jadę na pocztę przywieźć pana model i jeszcze raz panu dziękuję za wykonaną pracę.
Dziękuję również.
Będziemy w kontakcie, ja pozwolę sobie zachować do pana tutaj, dobrze?
Oczywiście, nie ma problemu. Mhm.
Także, także ten, tę naszą rozmowę tam przetworzę, no i zamieszczę i piękne pan statki w ogóle robi.
Dobrze.
Piękne statki naprawdę.
A, no, <laughs> dziękuję.
No.
No, to muszą być piękne, żeby, żeby się sprzedawały.
To prawda, to prawda, ale naprawdę widać, widać rękę mistrza.
<laughs>
Dobra, pozdrawiam pana serdecznie i do miłego.
Dziękuję również panie Robercie za rozmowę. Bardzo mi było miło. Również pozdrawiam w razie czego. Jestem do dyspozycji.
Fantastycznie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.